Dzień dobry Państwu. Dziś wizyta prezydenta Zełenskiego w Warszawie. Na zaproszenie Kancelarii Prezydenta wezmę udział w spotkaniu dla przedstawicieli polskich sił politycznych z prezydentem Zełenskim. Także jeden z naszych działaczy weźmie udział dzisiaj w Arkadach Kubickiego w Forum Gospodarczym z udziałem prezydenta Zełenskiego. Uważamy, że dzisiejsza wizyta, te spotkania, rozmowy polskich reprezentujących państwo polskie polityków, takich jak prezydent czy rząd, powinny być okazją do tego, żeby wyartykułować, że w stosunkach gospodarczych z Ukrainą Polska ma także swoje interesy i oczekuje, że te interesy będą respektowane. Wysiłek państwa polskiego i polskiego społeczeństwa przez ostatni rok był ogromny, żeby wspierać Ukrainę, żeby wspierać ukraińskich uchodźców. Prezydent Andrzej Duda określił wysiłek zbrojny państwa polskiego dla wsparcia walczącej Ukrainy nawet jako większy niż nasze możliwości. Dziś oczekujemy od rządu polskiego, żeby respektował także interesy Polaków w tych stosunkach z Ukrainą. Za przykład oczywisty tutaj służy branża rolno-spożywcza. W czerwcu zeszłego roku rynki unijne zostały otworzone dla produktów ukraińskich i trzeba to wskazać, że sytuacja rolnictwa, hodowli polskich i ukraińskich jest konkurencyjna. Ukraińcy mogą importować w tej chwili na rynek polski wszystkie swoje produkty, nie spełniając tych samych standardów unijnych, które spełniają polscy hodowcy, polscy rolnicy. W sektorze jajek import wzrósł o 1300% rok do roku. Rynek zbóż został zalany. Nikt tego nie poddaje żadnej kontroli. I o ile w pierwszych miesiącach wojny panował nastrój ogromnej solidarności, ale też w administracji państwowej całkowitej improwizacji i wydawało się, że każdy improwizowany ruch może pomóc Ukrainie przetrwać, o tyle już w tej chwili od wybuchu wojny minął rok i nie wiemy, ile ta wojna jeszcze potrwa. I poza tym, że Ukraina musi obronić się przed Rosją, to polska gospodarka musi przetrwać na bardzo konkurencyjnym rynku unijnym. W branży rolno-spożywczej decydują koszty transportu. Naturalne jest, że najtaniej sprzedać ukraińskim producentom, którzy często wcale nie są ukraińscy, jeden z największych koncernów sektora drobiowego jest notowany na giełdzie w Londynie, a zyski wędrują na Cypr, więc wysiłek ewentualny polskiego społeczeństwa kupującego produkty ukraińskie nie wspiera żołnierza ukraińskiego, wspiera jakichś oligarchów międzynarodowych, którzy swoje zyski realizują na Cyprze czy akcjonariuszy z giełdy londyńskiej. Nie ma żadnych podstaw do tego, żebyśmy poświęcali swoje narodowe interesy na rzecz inwestorów z Cypru czy akcjonariuszy z Londynu. Nie ma do tego podstaw. Dlatego albo powinny zostać przywrócone normalne cła, albo hodowle, producenci zbóż, Producenci jajek powinni zacząć spełniać te same standardy, do których został przez Brukselę i przez polski rząd zmuszony polski rolnik. Nie może być tak, że ktoś, kto ma znacznie niższe koszty, zalewa nasz rynek produktami, a my mówimy, jest wojna, więc w sumie trudno, niech nasi rolnicy bankrutują, niech nasi producenci jajek bankrutują, niech nasi hodowcy brojlera bankrutują. No jest wojna, w związku z czym to wszystko nie ma znaczenia. Nie, to ma znaczenie. To ma znaczenie dlatego, że żeby polskie społeczeństwo mogło sfinansować modernizację polskiego wojska, ogromny sprzęt został przez rząd oddany na Ukrainę. Trzeba kupić nowy. Skądś muszą być pieniądze na to wszystko? One muszą pochodzić z podatków. Żeby nasze państwo, nasza gospodarka, nasze społeczeństwo uniosło ten wielki wysiłek wojenno-modernizacyjny, potrzebujemy gospodarki w dobrym stanie. Innym przykładem niż branża rolno-spożywcza jest branża transportowa, z którą się w ostatnich tygodniach solidaryzowaliśmy i wspieraliśmy ją w projektach. Ona wytwarza 6% polskiego PKB. Ona z sukcesami konkurowała na rynku unijnym. I relacje polskiej branży transportowej z ukraińską regulował system pozwoleń. Te pozwolenia przez rząd zostały zniesione. W tej chwili, nie ponosząc kosztów ani polskich, ani unijnych, takich jak w Polsce Polski Ład, w Unii Europejskiej pakiet mobilności, ukraińscy przewoźnicy mogą jeździć i po rynku polskim, i całym unijnym. Ze względu na to, że zniesiono system pozwoleń, które przez 30 lat regulowały te stosunki gospodarcze. Co ciekawe, Ukraina pozwoleń dla polskich przewoźników nie zniosła, a na serwisach internetowych można znaleźć wiele relacji, jak polscy kierowcy są niedobrze traktowani, mówiąc delikatnie, a właściwie jest próba wypierania ich z rynku ukraińskiego. I teraz oczywiście my wszyscy czujemy pewne współczucie dla ofiar wojny, natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że wojna nie toczy się na całym terytorium Ukrainy. W sporej części Ukrainy gospodarka pracuje, ci przewoźnicy nawet kupują nowe ciężarówki. W sektorze również rolno-spożywczym trwa eksport. Została zamknięta droga morska, ten eksport masowo ruszył do Polski. No i pierwszy kraj, gdzie się można rozładować, mając najniższe koszty transportu, to jest Polska. To wszystko musi zostać podniesione przez polski rząd w rozmowach z prezydentem Zełenskim. W stosunkach międzynarodowych nie liczą się wbrew pozorom najbardziej emocje, nie liczy się najbardziej atmosfera rozmów, najbardziej liczą się efekty. I polskie społeczeństwo poza tym, że oczekuje, że w miarę swych możliwości Ukraina przy wsparciu całej koalicji międzynarodowej obroni się przed Rosją, polskie społeczeństwo oczekuje też normalnych warunków do życia dla siebie. Dlatego, że w geście solidarności z polskim społeczeństwem nikt w Unii Europejskiej nie zdjął żadnych obciążeń nałożonych na polski transport. Na przykład pakiet mobilności nie został anulowany dla Polaków, żeby pomóc polskiemu sektorowi transportowemu, bo polski rząd wspiera Ukrainę. Wymogi unijne dla polskich hodowli czy dla polskich rolników nie zostały cofnięte. Przeciwnie, ta pętla regulacyjna coraz bardziej się zaciska. Jak na przykład Europejski Zielony Ład, jak Fit for 55, jak polityka klimatyczna, wzrost cen energii i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wynika z polityki unijnej, więc to imadło zaciska się coraz bardziej na szyi polskich producentów, a tymczasem Rząd nie artykułuje polskich interesów gospodarczych. Konfederacja jako jedyna siła, wbrew poprawności politycznej, która zapanowała po wybuchu wojny, mówiła o tym, że Polska ma swoje interesy także w relacjach gospodarczych, ale i politycznych z Ukrainą i że to nie jest tak, że Polska ma być tylko ambasadorem Ukrainy w relacjach międzynarodowych. Nie, Ukraina ma swoją sieć ambasad, a Polska ma reprezentować interesy polskiego społeczeństwa. Oczywiście może wspierać w niektórych sprawach Ukrainę, ale w granicach pewnych możliwości polskiego państwa, polskiego społeczeństwa i polskiej gospodarki. Ostatnia rzecz, którą tutaj należy podkreślić, to jest nasze oczekiwanie, żeby polski prezydent, polski rząd w rozmowach z prezydentem Zełenskim uzyskał jakieś gwarancje w zakresie odbudowy Ukrainy i pewnych kontraktów dla polskich przedsiębiorstw. Jeżeli w tej chwili wysiłek państwa polskiego zgodnie z miarami przedstawionymi przez organizacje międzynarodowe jest nadzwyczaj wysoki w porównaniu z innymi państwami, to również oczekujemy, że ten udział w ewentualnym konsumowaniu funduszy na odbudowę również będzie wysoki, że w tym zakresie polski rząd uzyska jakieś gwarancje. Są oczywiście inne sprawy, sprawy choćby historyczne. Liczymy, że one również zostaną posunięte do przodu. Czekamy na wyniki pracy polskiego rządu. Dzisiaj będzie ten dzień, w którym chcielibyśmy, jeżeli jest jakiś sukces w rozmowach z władzami Ukrainy, to dziś chcielibyśmy o tym sukcesie usłyszeć. Dzisiaj jest dzień, który oczy polskiego społeczeństwa zwrócone są na oficjeli i dzisiaj jest dzień, w którym słyszymy, sprawdzam i dowiadujemy się, jakie są rzeczywiste te relacje, czy to są relacje jednostronne, na zasadzie my wam damy wszystko, a wy róbcie co chcecie, czy to są jednak relacje dwustronne, to znaczy my coś dajemy, ale też mamy swoje oczekiwanie, druga strona też coś daje, też coś robi i też ma swoje oczekiwania. To jest normalność w polityce, takiej normalności Konfederacja oczekuje. Czy mają Państwo jakieś pytania? Nie widzę, dziękuję bardzo i będziemy informować co dalej po spotkaniu.